Ani chwili nie czeka, konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Pewnie każdy z nas czytał wiersz Juliana Tuwima Lokomotywa. Jednak nie każdy miał takie szczęście zobaczyć inscenizację do tego wiersza.
Tradycją naszą w przedszkolu jest, że od dwa tysiące czternastego roku rodzice organizują dla dzieci na Dzień Dziecka przedstawienie. I w tym roku również tą tradycję zdecydowaliśmy się podtrzymać i przedstawiamy wraz z rodzicami przedstawienie pod tytułem Jedzie pociąg z daleka.
To, jak rodzice z przedszkola Pinokio zaprezentowali poszczególne zwrotki wiersza, do tego kostiumy, choreografia i scenografia, to wszystko zasługiwało na niejednego Oscara. Ręce same składały się do oklasków.
Tutaj właśnie ukłon do rodziców, dlatego że z, na rodziców zawsze możemy tutaj liczyć, że rodzice się mocno zaangażowali, po prostu tutaj czerpiemy również od nich mnóstwo pomysłów. Rodzice zaangażowali, jeśli chodzi o stroje, nie było co prawda czasami łatwo dobrać strój i tak dalej, ale naprawdę tutaj mogliśmy liczyć na pełną organizację. I co jest nowego dziś w tym roku? Że właśnie zorganizowaliśmy galę wybitnych właśnie aktorów właśnie dla naszego przedszkola, dla naszych rodziców, żeby ich podziękować za to, za ten trud, za to angażowanie, za ten czas i za, i za serce, które tutaj dali.
A kogo na próbach łatwiej było okiełznać, dzieci czy rodziców?
Z dziećmi jest zupełnie inna praca, z rodzicami jest inna praca. Tutaj fajnie stworzył się taki zespół, gdzie rodzice się naprawdę integrują i to jest taki wspólny, naprawdę dobry czas, gdzie rodzice tutaj przychodzili właściwie z uśmiechem i zawsze po prostu no, tak, takie wzajemne wsparcie mogli sobie też okazywać, także naprawdę to był bardzo dobry czas wspólnych chwil, naprawdę, które żeśmy przeżyli, aż nawet właśnie jeden rodzic powiedział, że szkoda, że to się już kończy w sumie, bo dzisiaj jest finalne przedstawienie i szkoda, że to już nie będzie tych prób, tego wszystkiego, także naprawdę bardzo ładnie się tutaj rodzice zaangażowali i są tutaj z nami.
Oczywiście najlepsze, czyli wszystkie pierwszoplanowe i drugoplanowe role zostały nagrodzone Oscarami.
Wiedziałam, że pani nie da. Wtedy ja będę.